Wśród operacji feminizacyjnych, e, zarówno plastyki e, okolicy czoła, kości czołowej, plastyki zatoki czołowej, e, modelowania łuków e, kości, kości policzkowych, kości jarzmowej, konturu żuchwy, operacji nosa, bardzo istotne jest uzębienie. Stan zębów, e, ładne, piękne łuki, łuki zębowe dają bardzo korzystny efekt w całości odbioru twarzy. Piękny uśmiech jest niezwykle ważny. W Timeless też można to zaplanować. W Timeless współpracujemy z, z, z chirurgami szczękowymi, z chirurgami stomatologicznymi, ortodontami, tak aby uzyskać piękny efekt pięknego uśmiechu. Piękny uśmiech na lato to jest, to jest bardzo istotna kwestia do feminizacji twarzy. Zapraszamy do Timeless, a jednocześnie przyjrzyjcie się, jak pracują chirurdzy szczękowi przy usuwaniu zębów, tak aby można było ładnie wyprowadzić łuki zębowe. Zapraszam do oglądania, zapraszam do Timeless.